Witam Państwa bardzo serdecznie w odcinku poświęconym moim ulubionym grom z dzieciństwa i w grach, w których spędziłem naprawdę bardzo dużo czasu. Więc lecimy od gry numer jeden. Jest to, proszę Państwa, Dungeon Keeper dwa i jest to wersja oczywiście piracka.
Do what you want, 'cause a pirate is free. You are a pirate. Yar har fiddle dee dee. Being a pirate is a recipe.
Gdyż w tamtych latach, kiedy tę grę się po prostu zdobyło, szerzyło się piractwo na skalę światową. Jak sami widzicie, to jest, to nie jest oryginalne pudełko, ale jak sami zobaczycie obrazek tutaj, to on już sam, sam ukazuje, czego się można w grze spodziewać. Jest to moja jedna z ulubionych gier, jakie pierwsze bym odpalił, bo, bo mi się coś nudzi. Jest to naprawdę super, nie mówię już o samych, samym lektorze,
Coś ciągnie w tym twoim lochu. Zainstaluj centralne ogrzewanie. Jeden z chochlików ma wielkie wyobrażenie o tobie. Mieszczą się nawet uszy.
bo jego głos po prostu miażdżył system. Innego lepszego głosu nie było w tej grze, chociaż ten akurat gościu od lektora niestety już nie żyje. A szkoda. We Wiedźminie by miał robotę. Kolejną grą, proszę Państwa, jest World of Warcraft, czyli gra, w której spędziłem naprawdę kupę czasu. Jest to M M O, pierwsze M M O R P G z otwartym światem. Oczywiście to jest wersja y, starter packa na rzepę. Ja oczywiście ją sobie dokupiłem, w sensie pudełko kupiłem. Wcześniej człowiek grał na wersjach y, pirackich, znaczy nie wersjach pirackich, tylko na wersjach y, jako prywatne serwery, co były. Na przykład Sunwell. I tam się człowiek naprawdę sporo bawił, też sporo miał godzin, y, ale wiadomo, serwery te poupadały i człowiek musiał się przenieść na Globala. No dobrze. Kolejną grą oczywiście klasyczna wersja jest to Wiedźmin. Wiedźmin i tu historia jest dość specyficzna, Wiedźmin jeden. I tu historia jest dość specyficzna, gdyż ta gra nie podobała mi się.
What? What the f***?
Instalowałem ją chyba z trzy razy. Grałem chyba dziesięć minut, uninstall. Potem na następny dzień, kurde, może jednak bym zagrał w to. dziesięć minut rozgrywki, uninstall. I tak chyba z trzy razy. I dopiero po jakimś czasie ten bakcyl wskoczył i dopiero mi się zaczęło w tą grę grać naprawdę bardzo fajnie. Potem nawet książki człowiek kupił, chociaż człowiek no książek nie lubił czytać, ale Wiedźmin to było to, kurde, uniwersum, co było. Kurde, jakoś taka była zajebista, że hej, tu macie strzygę.
i Geralta. Oczywiście z tej serii też była Wiedźmin dwójka, gdzie już troszeczkę sama charakterystyka rozgrywki się zmieniła, gdyż nie była już na zasadzie takiego point click w sterowaniu, chociaż jedynka było, było dość specyficzne sterowanie, ale kurde, miało to taki swój urok. I do dzisiaj ma. Że człowiek jednak był tym widzem oglądającym ca- całe starcie, a nie, że musiał myśleć o tym starciu tak, tak po prostu dosłownie i kombinować. Oczywiście nie zabrakło też Wiedźmina y, Trójeczki, czyli naszego polskiego flagowego, flagowej y, gry. Y, oczywiście z dodatkiem Serca z Kamienia i moim ulubionym dodatkiem, jakim jest Krew i Wino. Gdyż ten dodatek i jego charakterystyką, barwą w ogóle tych, tych, tych krain tam dookoła i w ogóle też sama fabuła to jest zajebiste. No i wiadomo, to jest jako zakończenie Wiedźmina Trójki i ten, ten wzrok Geralta. Taki, kuźwa, to było zajebiste, bo nigdy Geralt się nie patrzył w kamerę. Kolejną grą jest, proszę Państwa, Fallout dwa. I jest to dość specyficzna historia, gdyż ta gra nie podobała mi się kompletnie. Mój brat kiedyś to grał. Mnie jednak to, to ja to też zainstalowałem raz, mm, nie, drugi raz, mm, nie, kurde, trzeci raz też nie, dobra, zostawiamy to w pizdu, idzie sobie po prostu na, na szafeczkę. Ale pojawił się na YouTubie taki gość, jaki jest Patryk Rojorojewski, którego pozdrawiam swoją drogą, bo to była jedna z pierwszych osób, kurde, która na YouTubie się naprawdę taka była wow, te filmy się tak oglądało zajebiście i tak dalej, ale on zrobił serię z Fallouta jedynki i z dwójki. I tu, proszę Państwa, Jackowi się włączyła taka lampeczka. Kurwa. Ty masz taką samą grę. Weź sobie to odpal. Tu, kurde, oglądasz na YouTubie, jak gościu gra, no a ty nie możesz to pograć normalnie ten. No i ja sobie włączyłem. Oczywiście jak Rojo wrzucał sobie tam pierwszy odcinek, no to ja sobie tam przechodziłem to, co on praktycznie. Robiłem, chyba nawet wciskałem te same, tę samą linię, tą ścieżkę, co on szedł i tak dalej. I kurde, to się naprawdę spodobało mi. I to jest, powiem szczerze, zarąbiste. Te możliwości, tu trzeba było troszeczkę pokombinować. Nie było wszystko pokazane na tacy, idź na tacy, tutaj, idź tutaj, to na pewno to dostaniesz i tak dalej. Nie, tu mogłeś sobie wykombinować. Jeżeli miałeś szczęście coś odkryć, to naprawdę odkrywałeś super rzeczy. No i też stylistyka, stylistyka była dość specyficzna, bo była taka ciężka, postapokaliptyczna, taka gruba, siermiężna. W nowych Falloutach też występuje te post-apo, ale w innych, innych w ogóle grach to jest takie, kurde, to miało klimat. Taki ciężki, siermiężny i to się fajnie po prostu grało.
No i oczywiście dziewiętnaście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Ekstra klasyka. Kiedyś kupiłem, kurde. A właściwie to mój, mój brat kupił. W ogóle w, w tej cenie to teraz byście nic nie kupili. Jakieś tam gówno gierki na telefon. Albo dwie butelki Pepsi. A teraz macie sto dziewięćdziesiąt. No ale cóż zrobić? Zmienia się konsument, to się pieniążki muszą pojawić. Oczywiście kolejną gierką też jest Original War. I gra to jest, proszę Państwa, strategiczna, też w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. I to było dość specyficzne, bo gierka jest na zasadzie cofnięcia się w czasie do takiego eonu, żeby tam Amerykanie albo Ruscy wydobyli po prostu, e, kurde, jak się nazywał ten, ten minera-, minerał? Sfer-, s-, s-, syberyt, proszę Państwa, tak się nazywał ten minerał, którego się wydo-, mieli po prostu wydobyć właśnie albo Amerykanie, e, albo e, Ruscy, bo to w zależności jaką sobie wybraliśmy frakcję. I tu właśnie był takie, taki, takie urządzenie jak eon. I tam, którzy ludzie wchodzili, oni byli transportowani w czasie tam do prehistorycznych y, czasów i to było dość specyficzne, bo mm, rozstrzał, jaki mogła ta postać trafić, to było dość sporo. Mogło to być rok, mogło być to dwa lata. No to tak, wiecie, wchodzicie z grupką swoich ziomków naraz, a się okazuje, okazuje, że was przenosi, te, tego, tego ziomka dopiero spotykacie za cztery lata, bo się zespawnił. Tutaj, proszę Państwa, chciałbym zauważyć, że kto pierwszy, Amerykanie albo Rosja, cofnąłby się w czasie i zajął te tereny właśnie, gdzie występował, występował ten właśnie Syberyt, to wtedy on by przejął władzę nad światem. Praktycznie wy, wy wylądowaliście jako e, takie szaraki, nic nie potrafiliście, trzeba było potem bazę rozbudowywać i tak dalej. W ogóle to takie jest troszeczkę science fiction, bo samochody laserami strzelały, kurde, takie, takie różne rzeczy były. E, I to było dość specyficzna jedna rzecz, bo jak oddział mieliście swój, no to te osoby mogły, wiadomo, być ranne i zginąć. Ale jeżeli ta postać zginęła całkowicie, to ona już potem nie występowała w grze. Była po prostu jako gościu umarł, no to na cmentarz i, i, i tyle. Więc trzeba było, pamiętam, jeżeli komuś się jakaś postać bardzo podobała, żeby chciała zostać, no to trzeba było dorobić dużo save'ów yy, i wczytywać grę. Bo wiadomo, jeden błąd pod koniec gry, a save no niestety się zdupił, powiedzmy, bo nie w tym czasie był zapisany. No i było trzeba grę zaczynać od początku. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. No dobrze, jeszcze mam tutaj taką krótką listę dodatkowych gier. Jest oczywiście Black and White, czyli po prostu zabawa w Boga. I to była jedna z pierwszych gier naprawdę, gdzie spędziłem kupę też czasu. Z taką rączką się latało, też super w ogóle dialogi były tych, tych lektorów i tak dalej. I to było naprawdę super.
No i mieliście własnego chowańca, czyli mógł, ja zawsze wybierałem chyba tygrysa. Była owca i byk? Krowa była. Kolejną grą jest D C S, proszę Państwa. I tą grę, grę ym, troszeczkę takiego bakcyla złapałem na pokazach Aeroshow. W momencie, kiedy przyleciały akurat myśliwce, mam tutaj nagranie, więc zaraz je sobie zobaczycie.
Proszę Państwa, czas na super szybki przelot. Prędkość dźwięku. Bądźcie gotowi! Pilot dosłownie sieci na polskie. Pierwszy w użyciu swoich rąk, ale za pomocą skrzydeł.
I wtedy było takie, o kuźwa, ale to jest zajebiste. No i wtedy mnie taki bakcyl po prostu wskoczył, że hej, poszukamy sobie symulatorów. I wyskoczył mi chyba D C S pierwszy i potem mi wyskoczył Microsoft Flight Simulator. Ale D C S mi się bardziej spodobał, bo to jednak tak taktycznie trzeba pomyśleć, no i fajnie to jest rozbudowane, tu bomby, tu podłożyć, tutaj kurde odpalanie samolotu, what the fuck w ogóle. Pierwszy no, miesiąc to jest tłuczenia, jak tu się odpala sam samolot. Podczas montażu, proszę Państwa, uświadomiłem sobie, że zapomniałem jeszcze powiedzieć o dwóch gierkach. Mianowicie chodzi tutaj o Skyrima The Elder Scrolls pięć, w którego też bardzo dużo grałem i tu każde podejście do tej gry było inne. To znaczy pierwsze podejście, wiadomo, fabuła, tutaj questy poboczne i tak dalej, wszystko, wszystko cacy, ale za drugim podejściem te questy, wiadomo, człowiek szedł inną ścieżką, no to spotykał inne questy albo tych, których nawet nie robił i właśnie pamiętam, że za którymś podejściem była sytuacja taka, że yy, wykonywało się właśnie misję dla Mrocznego Bractwa i tam była yy, właśnie ten sakrament, czarny sakrament trzeba było odpra- odprawić, yy, quest jest wykonany, wszystko fajnie, no i któregoś czasu tam zacząłem podróżować sobie po lesie, yy, tam nawet rzeczka taka była, było właśnie posłanie takie, no i sobie uzmysłowiłem, dobra, idę się położyć, w sensie spać w tym, w tym legowisku. No i włączyłem sobie ten y, odpoczynek i tak dalej, tam pięć, na pięć godzin powiedzmy i czarny ekran. What the fuck, w ogóle coś się gra spierdzieliła, a tu nie. Proszę Państwa, patrzę, babka gada do mnie i zaczyna mi tutaj tym nożem wymachi- wymachiwać, co nie? A ja tak, what the fuck, co tu się odpierdzieliło? I ja miałem, pamiętam, że pierwsze odczucie to było takie, kuźwa, demony.
A tu się okazało, że to się odpalił skrypt. I to tak fajnie było zrobione, że naprawdę to było dla mnie zaskoczenie. Że pomimo tego, że gra się tam przechodzi któryś raz z rzędu, z rzędu, to potrafi zaskoczyć. Więc deweloperzy odwalili dobrą robotę. Tak się powinno yy, tworzyć gry fabularne. Ostatnią gierką, proszę Państwa, jest Star Citizen. Jest to gra, mm, symulator kosmiczny, gdzie wcielacie się po prostu w żołnierza. Możecie latać myśliwcami, możecie sprzedawać rzeczy, możecie być, nie wiem, sprzedawcą jajek, możecie być górnikami, yy, możecie na piechotę chodzić, strzelać do ludzi. Oczywiście to jest multiplayer, ale to jest gra o naprawdę bardzo dużym potencjale. Na nią wydano na samych starterach pół miliarda dolarów. To jest kupa kasy. I to są dane z dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc to jest naprawdę kupa kasy i to rośnie. A na ostatnim konwencie powiedzieli, że dobra, macie grę, ale my ją wam wydamy dopiero za może dziesięć lat. Kolejne dziesięć lat, bo ona się już chyba od siedmiu czy dziesięciu, tak już, już grubo w sensie, powiedzmy, już jest w produkcji. Więc pomyślcie sobie, że gra piętnaście dwadzieścia lat jest w produkcji, a my jeszcze jej nie dostaliśmy, tylko jesteśmy tymi, tymi testerami, bo to jest wiadomo alfa, wiadomo, można sobie pograć, niektóre rzeczy są z, z błędami i tak dalej, ale i tak to robi wrażenie. To jest symulator praktycznie wszystkiego. Ja bynajmniej się nie spotkałem z lepszym symulatorem, żeby to był taki, wiecie, taki kuźwa. No nie wiem, sami musicie sobie pograć albo yy, zobaczcie są recenzję, co ostatnio, ostatnio, kiedyś tam po prostu nagrałem, więc zapraszam też do tego filmiku. No dobrze, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobały Wam gry, w których spędzam najwięcej czasu. I w ogóle chciałem zauważyć, że to jest chyba pierwszy taki vlog, taki długi vlog na tym kanale. Więc jeżeli Wam się spodobało, chcecie więcej podobnych filmików, może jakieś tematy możecie na-, narzucić, no to zapraszam bardzo serdecznie. Więc dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Zapraszam na Discorda, jeżeli ktoś po prostu chce wpaść, pogadać. I oczywiście na live'y co jakiś czas występujące na tym kanale. I Star Citizen, i Star Citizen też jest, proszę Państwa. Dziękuję. Dobranoc. Do widzenia.